Cześć, w tym tygodniu zawarłem tylko jedną transakcję. Coś niesamowitego, jedna transakcja w tygodniu. Tutaj mamy USD Jena. Na USD Jenie była bardzo dobra miejscówka, na którą czekałem, aż tam dotrzemy. Widzimy tutaj mamy bardzo ładne źródło, bardzo duży, intensywny ruch został wygenerowany. Tutaj mamy płynność. Tu mamy płynność, tak więc no jest te miejsce obwarowane właśnie płynnościami, bardzo dobra lokalizacja. Tak więc tu było źródło. Widzimy, kurs idzie systematycznie w dół. Tutaj mamy korektę do góry i tak naprawdę najlepiej, żeby przed źródłem cena zgarnęła trochę płynności. Tak więc no tutaj na H4 no zgarnęliśmy tego knota, ale na H4 tutaj nie widzę jakby, żeby tam była płynność. Przejdźmy na H1. Na H1 widzimy, tutaj jest ładna płynność, tutaj bardzo ładna jest płynność i tak naprawdę <clears throat> jak tylko zgarnęliśmy tą płynność, bo tu był naprawdę znaczący ruch w dół, wygenerowali dosyć dużo uczestników tutaj zostało zamkniętych, tak więc tutaj to było idealne miejsce, tutaj można było szukać otwarcia transakcji w dół. A zamknięcie to również poszukiwanie właśnie źródła i płynności w drugą stronę. Tak więc tu mamy świecę, z której został wygenerowany dosyć intensywny ruch w górę. Tutaj mamy płynność, z niej poszedł ruch w górę, tak więc mamy tutaj dwa miejsca, z jednego jedno będzie płynnością, drugie będzie właśnie źródłem, to stało się źródłem, to stało się płynnością. I stąd ten ruch został wygenerowany do góry, tak więc to było najlepsze miejsce jakby do zamknięcia. Tak więc tutaj otwarcie, tutaj zamknięcie. Tak więc no, w tym tygodniu była zawarta tylko jedna transakcja. No, okazała się zyskowna. Tak więc w przyszłym tygodniu zobaczymy, co się pojawi, w jakim miejscu, gdzie będzie można zawierać transakcje.